Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie zrobimy sobie oczywiście arenę prób dla najnowszej postaci w A F K Arenie, która właśnie pojawiła się zresztą na serwerach głównych. Będzie to arena prób dla Veithaela. No i teraz lecimy z tematem, tyle samo nagród, tak jak zawsze, tyle samo walk. No i w sumie nie ma tutaj nic do dodania. Nasza walka numer jeden będzie na lewo od manekina w tym miejscu i ustawiamy następującą drużynę: Veithael, Palmer, Nevanti, Rowan, Kanisa i Rook. Ta walka będzie troszkę dłuższa, no bo taka drużyna, ale chciałem też, żeby mógł się wykazać Veithael. W kolejnych walkach będzie miał konkurencję i będzie można to sobie fajnie porównać. Oczywiście to są tylko walki takie testowe na arenie prób, więc trzeba poczekać na wysokie rozdziały kampanii i tym podobne rozgrywki. No ale postaram się co jakiś czas pokazywać statystyki. No i tutaj zdecydowanie się nie wykazał jakoś bardzo Kanisa i Rook tutaj zdecydowanie lepiej. To będzie nasza walka numer dwa. Tutaj drużyna się troszkę zmieni. Veithael, Palmer, następnie Audrae, Salaki, no i na koniec Kanisa i Rook. Także tutaj ma dużo większą konkurencję, bo dochodzi chociażby Audrae.
Somewhere by the emerald sea,
No i walka mega szybka, tak jak widać. No ale można było się tego spodziewać. No i tutaj drugie miejsce, Audrae tutaj. Największe obrażenia. Oczywiście Veithael nie ma tylko i wyłącznie robić obrażeń. Tutaj to samo, nic nie zmieniamy, te same postacie, to samo ustawienie. Veithael nie ma tylko robić obrażeń, on ma też tankować, on ma wzmacniać swoją drużynę.
Don't you be afraid, everything will change, you and I.
Więc on nie jest taką typową postacią, która będzie zadawała obrażenia. Dobra, lecimy wyżej. No i tutaj mamy nowy zestaw postaci, ustawiamy tak. Veithaela, następnie przebudzoną wersję Brutusa, Nevanti, Palmera i bliźniaki na piąteczce i lecimy. Tutaj będzie fajna konkurencja w następnych dwóch walkach, w tej i następnej w sumie, między Brutusem a Veithaelem. Zaraz zobaczycie, co tutaj się wydarzy. Tutaj zdecydowanie Brutus ma większe obrażenia, ale w kolejnej walce, już do niej przechodzimy, teraz idziemy na prawo, no i ta u góry i później na koniec ta na dole. Tutaj ta sama drużyna, nic nie zmieniamy, lecimy.
Gonna bring the change. Journeys we are meant to
No i o dziwo tutaj Brutus największych obrażeń miał nie będzie. Będzie je miał Veithael.
fly away.
W sumie mogłem wyłączyć animacje, ale naprawdę mi się podobają. No i jakoś tak stwierdziłem, że będę je zostawiał. Nie tylko tutaj ogółem na koncie. No i tak jak widać, Veithael największe obrażenia, nawet Palmer ich tam dogania. No i ta na dole to nasza ostatnia walka. I ustawiamy tak, Veithaela, następnie będzie Kanisa i Rook, następnie będzie Nevanti, Palmer i Bliźniaki, czyli na przodzie dodajemy jednego bohatera, tył bez zmian. Cały czas się zastanawiam, czy powinienem robić Veithaela. Mam możliwość zrobienia go od razu na jedną gwiazdkę na moich summonach, które niedługo się odbędą jeszcze przed Nowym Rokiem. Tak jak i prezentacja. No i tutaj zdecydowanie Kanisa najwięcej obrażeń. Odbieramy. I tak samo tutaj odbieramy. No i to by było na tyle, nie? jeden na jeden, sześć na sześć. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Powodzenia w losowaniach. Mam nadzieję, że z kamieni dostaniecie postać premium. Tego wam życzę. Życzę wam również miłego tygodnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.